Hej, cześć, siemanko, z tej strony Bananek, a w dzisiejszym odcinku będziemy grać z Kebab. No, odcinek b- e, jego kanał będzie jego w opisie, bo nie wiem się, no.
Siema. No właśnie.
No i
Wbijajcie, wbijajcie, szczególnie wbijajcie. Tak, uru, tak.
słychać tą myszkę w ogóle, czy nie? Jak tak nawalam.
Co, co, co?
Słychać tą myszkę, jak nawalam na przykład? Słyszałeś takie walenie jakby...
Tak, w sumie tak słychać, nawet, nawet
Leciutko czy głośno?
leciutko.
To dobrze, to dobrze, bo jak głośno, to jest najgorzej. Ja niestety zginąłem. Pyk. W ogóle będziesz chciał, nie wiem, jakąś gierkę inną zagrać niż Bed Warsy.
Ta.
Widzisz. To są cheaty.
No, może będzie Skywarsy pomyśleć.
Dobra. <laughs>
Też spoko są.
To też. Zagra. Siema. Jak to będzie ci się mija? Ale spokojnie jest tu.
O nie! O ty. Brzydko tak trochę.
<laughs> Ja aż podniosłem to.
Ale lagi mam, kurde.
Powiem ci, że aż podniosłem myszkę. <laughs> G G.
No.
To co, Skywarsy teraz?
Jest źle. E, dobra.
Żeby nie spać w ogień.
Gówno. Nie, słabi dropik. Słaby, słaby, słaby.
Co ty już się palisz? Ja się nie muszę bić, żebyś ginął.
No, żebyś wiedział. <laughs>
No, popatrz. No, co ty robisz? Co ty próbujesz? Dumny z siebie jesteś?
Silny jest.
Dobra, to może ja cię nie będę pierwszy atakował.
O, będzie spoko. Będzie bardzo miło.
Ale teraz tak, jak już mam rzeczy. <laughs> Ostrzegawczy, ostrzegawczy. <laughs>
Aha, to fajnie.
Cheater. Tak, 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 tak. I tak.
Dobra. Ja tak patrzę od ciebie, bo tutaj ja mam jeszcze, mogę sobie wziąć. Ja mam to.
Wiesz.
Aha.
<laughs> Już się nie ma. <laughs>
Two thousand years later.
Czekaj, a ty jakiegoś Godbridge'a umiesz?
Mam uloka, ale nie ro-, jakby to ku-, Widzicie? Nie, co zrobiłem? <laughs> Co ja zrobiłem?
Dlatego zawsze taką dziureczkę, znaczy nie zawsze, teraz zostawiam.
<laughs> Dosłownie.
No właśnie teraz. <laughs> Ale widocznie fajna to taktyka jest.
Patrz, dosłownie.
Aha.
Żeby nie było. Dobra, <laughs> spadłem na końcu. Chyba pierwszy raz runda taka długa.
Długa? Ona jest krótka.
<laughs> Ale jak grałeś się.
Czy długa? Pierwszy raz długa. Ona jest krótka.
<laughs>
O tak.
Tak, ale to najdłuższe to jest chyba.
Nauczyłem się. No, tak.
Takiej tak wełnę obuduję, żeby nie było. Ale co ty próbujesz?
Tak.
<laughs> Ktoś prosił cię, żebyś tu przyszedł.
Pas, nie.
<laughs> Nie musiałeś tu przychodzić. Dobra, patrz. Po co ty idziesz tak?
Że ja nie rzuciłem fireballa? Moja specjalność. Aha! O nie! O nie! <laughs> Nie!
Dobra, dam ci trochę pory.
No dobrze, dzięki.
Bym mógł już się zabić. Dam ci zniszczyć łóżko, idź. Chodź, dam ci...
<laughs>
Dobra, tak ci dałem zniszczyć łóżko, że chłop spadł. O.
Nie wiem, czy warto budować beda,
Jakiś do ciebie. Yy, nie wiem, jak chcesz.
ale... A czy ja ciebie tak rozumiem? Jak chcesz i tak cię zabiję.
<laughs> Dosłownie. Ludzie. Jak chcesz, to tak cię zabiję. Żeby było ładnie.
Ja czytam z twoich... Ja czytam z twoich uszu. Tak, właśnie. <laughs>
<laughs> Z moich uszu. Uszu.
Uszu właśnie. No.
<laughs> Nie mam uszu tymczasem. <laughs> Nie wiem, że ty.
Byś mnie... Jakbyś... No właśnie, no, no żartujesz.
Nie no.
To wiem.
Jakbym słyszał, normalnie. <laughs> Przez, przez busie. <laughs>
Tajne moce w kaczki.
Nie, da się słyszeć przez bu... Nie, chłop kupił Edstone.
To wiesz?
Bo widzę, widziałem. To nie spadłem.
A.
Mak, no, sto osiemdziesiąt. Dzień dobry. Jak tam cię życie mija?
No nie fajnie chyba.
A ja ci tu postawię T N T może. I zniszczę ci beda. Fajnie?
To jak? No tak, tak bardzo fajnie.
Aha, chłop kupił. Jako?
Aha.
<laughs>
No to, <laughs> no to załatwiliśmy. Nie widzę, nie fajnie.
Powiem ci tylko tyle, jak ty coś kupiłeś na łóżko. Dobra, ja bym na twoim miejscu... Dobra, jak coś. Dobra, widzowie, to było na tyle. Jak nie zostawicie subika, to będziecie takim stywolcem jak ja. Taki skin będziecie mieć. A jak nie, a jak zostawicie, to będziecie mieć skinę.
Jak zostawicie, to będziecie jak ja.
O takiego, no.
Niczym, ni- niczym ja.
<laughs> Niczym Dream. <laughs> No.
Proszę, pokazuję tak trochę.
No. No. I macie. <laughs> No. I...
O, jak miło.
No. <laughs> Co ty robisz? Co ty robisz?
No, żegnamy się.
Dobra. <laughs> Dobra, to było na tyle.
<laughs>
Siemanko, cześć. I wbijajcie na streamka od ósmej do szesnastej. Ferie.